California dreaming about you.
Witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Unky i nagrywam odcinek z openingu. Miało być dziesięć skrzynek, ale jest osiem, bo nie chciało mi się wbijać. Także zostawcie łapkę i suba, bo sub bez dzwona to jak pies bez ogona i lecimy. Otwieramy pierwszą skrzynkę, ale pierwsze cięcie. Yy, dobra, także otwieramy pierwszą skrzynkę, jest to Rival Box, więc cyk, otwórz, otwieramy i uwaga, i jakieś gówno wyleciało. Yy, dobra, otwieramy drugą, uwaga, to, to ma wylecieć, dobra, uwaga, o, o, może być, może być. Przynajmniej jakiś profit będzie, coś się sprzeda. Co nie? Będzie lepiej. O, uwaga, uwaga, uwaga i dupa. Nie, dobra, dobra, dupa. Yy, teraz... Co ty robisz? <laughs> Dobra, cicho. Otwieramy kolejną skrzynkę. Ała, <laughs> moja ręka. Skorpiona, skorpiona. Dobra. Mm, to już mam, to tego nie. O, dobra. Otwieramy. Ma coś wylecieć dobrego. Bo się wkurzę. Dobra, nieważne. Dobra, teraz Furions. Otwieraj. <laughs> Otwieraj. Otwieraj. Dobra, uwaga. Kurw! Dobra, teraz otwiera mój kuzyn. Kolejny. W sumie to możecie się przywitać. O, uwaga.
Cześć, cześć.
Uwaga i gówno mam to, tego skina. To przez was wszystkich jest, kurde, gówno, no.
Dziko! Gówno!
Uwaga i... O, może być!
Zajebiście!
Może być! Zamknij łeb. Yy, może być. Także yy, dziękuję wszystkim za oglądanie. To było...
J D! X D!
Jest, jest dobrze. Yy, dwa lepsze skiny, także proficik. Taki, no, trochę słaby, ale, ale jest git. Więc dzięki za oglądanie i nara!
Elowina!